W poprzednim odcinku.
お前はもう死んでいる。何？
Jej.
Jestem takim zerem, że koniec, nie? <laughs> Kurwa, oddałem zero celnych strzałów, nie? <laughs> Powinna być jakaś taka kamera, że możesz na innego <laughs> gracza wejść i kurwa zrobić kompilację z moich nieudanych strzałów.
<laughs> Nie,
Co jest, kurwa?
<laughs> Jak ty to zrzuciłeś?
to co rzucił?
Ale rzuciłem do przodu, co jest grane. Ja nawet nie umiem wycelować, kurwa, tym leczenie. Lecimy tu teraz.
Lecimy k***a tutaj.
Południowy wschód.
O, Korea Północna. Tam się da w ogóle wylądować?
Korei? Chyba nie.
Nie no. <laughs> To wygląda jak coś, co jest w ogóle poza mapą.
Mhm.
I chyba jest.
Nie.
Nie no, da się chyba.
Próbujemy.
Ty, ale co to kurwa jest w ogóle?
Krążownik Moskwa.
<laughs> Flota podwodna? Nie no, ludzie, tam przecież tam kurwa nic nie ma.
Nie no, jest dobrze. <laughs> Ludzie, przecież tu nikogo nie ma. Co wy pierdolicie?
<laughs>
A słyszeliście, że Bąbel opierdalał petardę w kiblu?
Koguta.
Kogut. Można.
Ej, tu się jaram normalnie.
No kurwa, wszedłeś w ogień, ty kurwa downie.
Kurwa boli!
Chodźcie, lecimy. Jakbyście pompę widzieli, to będę zobowiązany.
Jaki?
Zobowiązany do zwalenia konia.
Dobra, ogólnie tu jest czwórka. A, kurwa, oczywiście blokada założona.
Już nie ma.
Dobra, to czym my do strefy dojedziemy?
Jak nie ma fury? Na bank są tu fury.
Tu jest fura, a nie blokada.
No.
Tu jest czołg.
O!
O kurwa, no to jakby dzień dobry.
No spoko, w sumie nie ma auta, ale czołg też może być.
<laughs>
Dobra, bierzcie czołg, ja tu pozbieram jakieś nabo. No kurwa,
Ja.
<laughs>
naprawdę.
Nie, no rozwalił nam tego.
Aaaa!
Oponę.
Jedź, jedź, jedź! No kurwa jedź, bo dostaję!
No nie da się. <laughs> Ale czekaj, mam pomysł. Mam pomysł.
No jaki?
Naprawimy, naprawimy. Ale jeszcze musimy opony znaleźć.
Strefa idzie.
A nie, naprawiło się.
No to jedziemy.
Dobra, jedziemy. O, lewo. No nie, no tym się nie da strzelać. O, i paliwo. Tu jest stacja.
Już? O, zajebiście.
I tu jest typ od razu, za krzakiem.
A w strefie jest gościu.
Aaaa!
Wsiadam.
Kurwa, typ był na tym, na drzewie.
Serio, gościu wlazł do...
Tu jest typ, Kamil za plecami.
Dwa.
Nie!
O, on jetpacka ma.
Gościu jakąś chłopie busem z tym wleciał tutaj.
Czym?
Dawaj mnie jeden.
Tym, którym się leczy. Leci na początku.
Ej.
O kurwa, bus!
<laughs> Patrz, kurwa.
Co jest?
Rozpierdol go.
Ty, ale to jest jakiś gościu, czy o chodzi?
Ej, chodź mnie ktoś podnieść.
Ta, ta. O, ale dostałem! Nie, ja mam zero, ja mam zero.
O chodzi, stary.
Ej, bo padam.
No kurwa, czekaj, bo mamy tutaj problemy w chuj.
No dawaj, przecież pojechał chłopie 8 km dalej gdzieś.
Nie, bo tu gościu czołgiem jeszcze zadala.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Dobra, czekaj, podniosę cię.
Dawaj.
Normalnie.
No teraz <laughs> chyba już mnie nie podniesie.
<laughs>
Ale mnie możesz podnieść.
Ja p***dolę, o co tu chodzi?
<laughs>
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 Uciekaj, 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 zostaw mnie.
Ja mam dobrą skrytkę, a nie, bo cię już widzą.
Ja mam, Kamil, 3 apteczki jak coś i rakietę. Mam rakietnicę, Kamil, rakietnica ze mnie wypadła.
<laughs> Ja pierdzielę.
Mam 3 HP.
Kurwa, jeszcze prawie gościa zabiłem.
Ej, dobry to był.